Jojo ludzie, trochę relaksu, czyli Rocket League, dawno mi nie było, za czym jak będzie szło, kurwa, to nie wiem, czy to będzie taki dobry relaks, bardziej to będzie wkurwienie. O, jak długo szuka. No to dobra, no to do garażu. Nie, nie do garażu. Tryb swobodny, dawaj. Latamy sobie. Czymś latać, widzisz Oliwka? Oliwka, patrz, jak gram. Ej, kurwa, jak mi nawet dobrze poszło. Dwójki. Czekajcie, muszę wyłączyć jeden program. Zapomniałem, że jak muszę nagrać, to muszę włączyć Razera, bo wtedy jest za głośno gra. Dobra, zaraz pójdą. O! Teraz tak, dobra, ja bronię. A dawno nie grałem, zaraz coś spierdzielę. Jednak nie. Dobra, jestem żółty, muszę pamiętać. Bum! Piłka leci. O. Dobra, piłka w grze. Kurde, nie trafiłem. Najgorzej. Najgorzej, Oliwka. Dzięki. Mam to. No to nie grałem, Oliwka, no. Ale chyba jeszcze pamiętam, jak się gra. Ja pierdolę, no co to miało być? Mano, zdarza się. Dobra, mam to. Jest. Oro. Dopalacz. Co jest? Typie, na bramkę wracaj. Dobra, wybite. A dobra, w to nie grałem, ja pierdzielę. No nie ma zgrania z nim w ogóle, nie ma z nim zgrania. Jeśli to miało być podanie, to słabe. Kurwa! <gasps> Było blisko. Wracamy.
Kurde. Prawie nice. Dobra. Tutaj, tutaj. Dawaj typie, co ty robisz? Co ty robisz? Przegramy przez tego typa. Co ze mną gra? Chociaż. Wszystko jest możliwe. No patrz, muszę zmienić, bo te pieniądze mnie irytują. Bo ich nie ma w prawdziwym życiu. O ty! Zapomniałem zmienić też tego. A dobra, nieważne, nieważne. Aj, gościu, gdzie ty byłeś? Gdzie ty byłeś? Na 50 tysięcy mam ustawiony bitrate, to za dużo. Ja pierdolę, co za cienia zjebany. Czekajcie, zmienię ten bitrate od razu teraz. Plik ustawienia. Jak się da, wyjście, nagrywanie. A nie, jest na 30 tysięcy, dobra, to zajebiście. Bronie. Chujowo, chujowo. Przegramy przez tego śmiecia, przegramy. Dobra. No ale na pewno jest przegrany. Chociaż... Kurwa, no. W tym powietrzu to... Nie da się, no nie da się w tym powietrzu, kurwa. Dobra, niech spierdala ten typ. Dobra, następny. Mam nadzieję, że teraz się trafi jakiś dobry gość. Fuck, miałem zmienić... Ten dopalacz. No dobra. Bronię.
Oro, oro, oro. Wracamy, wracamy. Pamiętaj, że jestem niebieskim. Ja pierdolę. Czy to było takie bliskie? Kurwa. Dobra, skupmy się, skupmy się. Bierz to. Dobra, wybite. Ale chujowo. Kurwa mać! O, gdzie jest ten typek? A dobra, dobrze się trzyma do tyłu trochę, dobrze. Podopalacze, podopalacze. Ju! Wybite lekko. Dawaj typie, dawaj. Chujowo. O. Na bramkę, na bramkę. Jestem, jakby co. Dobrze. A z tym mi się lepiej gra niż z tamtym, no to nie wiedział, co robi. O kurwa. Nie wiem, czy dotknąłem tej piłki w ogóle. No kurwa, co jest? Ja pierdolę. Przecież byłem blisko niej, co jest do chuja? No pa! Like, chciałem powiedzieć. Jezu, jak noob gram najgorszy jakiś. Ja pierdolę, on też. To ma być złoto, kurwa, raczej brąz. Dobra, dzięki za popchnięcie. Kurwa, dopalacz zajeb... Nie no, irytuje mnie tak, irytuje. Irytuje. Jak on to robi? Właśnie tak leci z tym i nagle tak podbija zajebiście. Pierdolę to. Bronię. Damy radę, damy jeszcze radę.
Albo nie. Albo tak, dobra, lecimy. Dobra. Ładnie. A czy będzie gol? Kurwa, chuja. Trzeba się tym powietrzu nauczyć strzelać, no. Ja pierdolę. No ja no już mam dosyć tej gry. Myślałem, że obroni. Co ty robisz, fanboy? Nie! Jaki debil, kurwa! Chuj on to dotknął. Szła na bramkę. Pierdolę. Nie no, idiota jakiś ze mną gra, no. To jest pewne. Co robi, kurwa? Udało się. W ostatniej sekundzie. Mam to. Nie spierdolimy tego. Dobra. Dogrywka, dobra, bronię. Trzeba wziąć na spokojnie. Wracamy. No i chuj. No.
Co oni robią, kurwa? Nie no, to takie cieniasy bez kitu, że to jest masakra. To ma być złoto bez kitu? Serio, kurwa. No leć to piłką. Jaki debil. Ach, nawet mu nic nie będę pisał. Tytuł MVP, a co to znaczy? To było na tyle, ludzie, do następnego.